W tym vlogu chciałem wam powiedzieć, że nie będzie vloga. Nie no, żartuję. <laughs> No dobra. A tak na serio, nagrałem zarąbisty horror i wiecie co? Wyłania się z ciemności. I... Co ty do cholery robisz, debilu? I... Nie zwracajcie na niego uwagi. I... I co? I... I... Za dużo razy i. I... No i po prostu nagrałem nowy horror. Ale nie, to będzie jednorazowy odcinek, bo to będzie króciutki horror. Gra według mnie jest naprawdę świetna. Jak już... O, będzie ogólnie jutro, w piątek. W piątek około 15, może i tak. Ale wystraszyłem się naprawdę sporo razy, więc czekajcie. Gra jest naprawdę świetna, wiecie? Chociaż grafika nie powala, nic nie powala, ale gra jest genialna. Sama w sobie jest genialna, chociaż naprawdę dużo nie zrobi... Nie. Uwierzcie mi, jeżeli jak obejrzycie, to się zdziwicie. Pewnie powiecie, o matko, w co on gra, jaka gówniana grafika. Nie zawsze chodzi o grafikę, ludzie, nie zawsze chodzi o grafikę. Zawsze chodzi o to, jaka jest gra, o czym opowiada i co ma w sobie ogólnie. To jest gra horror, nie będę mówił nazwy, sami sobie jutro zobaczycie, ale mówię wam, spodziewajcie się wystraszenia chociaż raz. Chociaż raz, bo naprawdę to jest nawet tak jak Outlast, wiecie? Nawet tak jak Outlast, powiem to szczerze, nawet tak jak Outlast. Wystraszyłem się tam, w przeciągu 20 minut wystraszyłem się chyba 7 albo 8 razy, więc to jest coś. To jest dobry wynik. W Outlastie wystraszyłem się maksymalnie, nie wiem, 4 razy 5? Tylko szkoda, że to jest jednak takie krótkie i w sumie nie wiedziałem do końca, co zrobić. Znaczy wiedziałem, ale miałem drobne problemy. Ale dobra, nieważne, zresztą dowiecie się jutro. Wiecie co? Myślałem nad koszulkami. Nie, no żartuję. Mam takie logo. Wymyśliłem sobie logo i tak sobie może, a może sobie koszulkę zrobię z takim logo, dlaczego nie? No i tak sobie wpadłem na taki pomysł, no kurczę, czemu nie? W sumie dobry pomysł. Jest ten cały serwis cupsell.pl. Jeżeli ktoś by chciał, to ja mogę takie coś zrobić. Według mnie i brata zrobiliśmy naprawdę coś fajnego, bo dla mnie wygląda to fajnie, on ogólnie to zrobił. Ja nie będę na razie tylko pokazywał. Jeżeli mielibyście ochotę zobaczyć, jakby taka koszulka wyglądała, to napiszcie mi to w komentarzu, ja chętnie dam znać. Nawet kubek albo coś, nie wiem, bo tam są nawet majtki są, cholera, majtki z Neskotem. O, to jest coś! <laughs> Ja żartuję. Ale nie, no fajnie to wygląda. Ogólnie logo zrobiłem naprawdę fajne z bratem, który zrobił naprawdę większość, a ja zrobiłem w sumie mniejszość, że tak powiem. Jakoś mi się włosy przyciemniły. Jutro mam duński egzamin, próbny, ale duński. Z duńskiego o to mi chodzi, wiecie. I jakoś mi pójdzie, tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję przynajmniej. Ojej. Tak. To by było chyba w sumie na tyle. Nie mam wam nic w sumie więcej do powiedzenia tak naprawdę. Chyba że...
Nie, już chyba nie, wiecie, chyba nie. Jeżeli macie jakiś dobry horror, który byście chcieli mi polecić, no to dajcie, dajcie, tylko nie Slendera. Jeżeli napisze mi ktoś Slendera, to ja po prostu zablokuję. Ja obiecuję, że ja zablokuję. I tak, to teraz już na pewno tyle jest. Patrzcie, jaki kłak. Widzicie, jaki kłak? Fu, obrzydliwe. W sumie ja się tak nie brzydzę. Tak, to by było... I nie, już nie. Dobra, cześć, pa, pa, może jeszcze zaraz coś wymyślę i coś jeszcze powiem. Pa.